Witajcie w powtórce A M X trzynaście sto pięć w losowaniu z dziewiątymi tierami Urwisko i na pewno będziemy tutaj próbowali zająć górkę. Patrząc na to, ile bohater natłukł uszkodzeń, to to jest jedyny chyba możliwy scenariusz. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo raczej nie będzie tutaj grał z środka, mając takich rywali jak Beczka, Eseta, Isa Mausa albo A F S jeden, A M X pięćset sto dwadzieścia, S siedemdziesiąt siedem, to, to raczej to nie powinno tutaj być dobrym pomysłem, ale przejeżdżamy i wydawać by się mogło, że dostali nas niemalże w ostatniej sekundzie, czyli udało się wjechać bezpiecznie, bez straty H P. Tylko teraz tak, z drugiej strony, jeśli tutaj któryś rywal stwierdzi, że on tu sobie podjedzie, to to będzie dla nas wymarzona sytuacja, ale nie podoba mi się bardzo, że tutaj przyjechał tylko Leopard jeden. Nasi są po drugiej stronie, tutaj ten I S siedem może nam troszeczkę zagrozić, ale przynajmniej ten rozjazd naszej drużyny pozwoli rywalom poczuć się nieco bardziej pewnie i być może tutaj dostaniemy okazję, żeby sobie lepiej do nich postrzelać, no bo chociażby taki A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia to on nie czuje tutaj przed nami żadnego respektu i będzie sobie tako po prostu wychylał. Mało tego, sam I S siedem też się tutaj przestawił, my oddaliśmy ostatnią pesteczkę w tego A M X-a, chociaż skubaniec się pod nas cofa i mierzy, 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 na szczęście nie trafił, ale niestety my również i wracamy do ładowania działa. Zajmuje dwadzieścia cztery sekundy, więc w zasadzie nie jest to jakiś długi czas, ale tu robi się niebezpiecznie, wyjeżdża na nas Selma, ona może nas zdjąć niemalże na magazynek. Tutaj musimy bardzo uważać, ale strasznie słabo jej ta seria poszła z tego karabinu i musimy ją teraz za wszelką cenę skończyć. No niestety zwiał, nie postawiliśmy go tutaj na gąsienicy, a mielibyśmy wtedy dużo łatwiejsze życie, a tak wciąż będziemy musieli się nim męczyć, chyba że Rucz albo jeden z naszych czołgów ciężkich go tutaj zdejmie, ale musielibyśmy go przede wszystkim podświetlić. Uwaga na Godzillę, uwaga na S T R V, którzy mogą być gdzieś niedaleko. Tutaj Selma jest ustawiona w miarę defensywnie, ale my jesteśmy w stanie wydać w nią jeszcze jedną pesteczkę i na szczęście ją skończyliśmy, więc na górce możemy powiedzieć, że czujemy się teraz w miarę bezpiecznie. No niestety nasza drużyna już na samym początku narobiła sobie całkiem sporej straty, jeśli przynajmniej chodzi o punkty wytrzymałości. W czołgach nie wygląda to tak źle, ale H P-kowo już to nie jest wcale dobrze. Ładujemy kumule, one mają nieco więcej pena, też S R V ma całkiem dobry ten pancerz, jakby nie patrzeć na działa niskiego kalibru. To nie jest U D S I K zero trzy, którego można przebijać bez większego problemu. Tutaj też widać, że bohater kombinuje i strzela tak, żeby być za drzewkiem i nie mogli w nas tutaj strzelać. Na szczęście nikt nie zdążył z rywali zareagować. Tutaj śmiało obiliśmy tą esetę, zadając jej całkiem spore uszkodzenia. To mogło być całkiem niezłe, ale ona sama jest już na ogryzku i tutaj mogą ją skończyć. Ma jeszcze rozwalony magazyn, więc trochę mu współczuję, ale nie do końca się opłacało strzelać, ale trzeba było, bo rywale przelali się w tym momencie na drugą stronę. A M X pięćdziesiąt B skończył nam A M X-a pięćdziesiąt sto dwadzieścia i tu robi się już na pewno nieciekawa sytuacja. Podobnie ma się sprawa odnośnie pojazdów po drugiej stronie. Nie wygląda to już tak komfortowo. Tu już lada moment nie byłby w stanie nas nikt wspierać. Maus wydaje mi się, że jest na dość otwartej przestrzeni. Tutaj jeszcze C S w nas strzela, więc ryzykujemy całkiem sporo w tym momencie. Przebił nas po raz kolejny. No, chłop miał farta, zniknął ze spota, mimo to nas tutaj trafił, więc w zasadzie wydaje mi się, że nawet zrobił to w pewnym sensie na ślepo. Mamy beczkę tyłem, to jest wymarzona dla nas sytuacja i raczej nas nikt nie podświetli. Możemy go nawet skończyć, jeśli nam dobrze poleci ostatni pocisk. Mamy zrobione pięć tysięcy uszkodzeń, ale niestety dostajemy spota od Mausa. Pytanie, czy C S tutaj mierzy? Na szczęście nie. I teraz co robić? Pomagać naszym, naszemu Mausikowi, czy może walczyć tutaj z C S-em, ale niestety wydawać by się mogło, że będzie to walka, ale z A M X-em, z A M X-em, A F Phase one'em, ale i tak jedną honorową pesteczkę w tego gamonia trzeba było oddać. Mausa można trochę pokarać, można pokarać też C S-a, ale czy zwracać uwagę na siebie tego C S-a? Nie wiem. A F Phase one może nam tutaj zrobić w każdej chwili dosyć dużą krzywdę, zresztą nas podświetla dla tego C S-a, ale na szczęście tutaj Conqueror go skończył, teraz ładujemy, moglibyśmy później spróbować wyjechać na A F Phase one, ale no niestety nie mamy go tak jakby na magazynek, zabraknie nam uszkodzeń albo nam polosuje, to jest tego kwestia tego typu, że tutaj sporo ryzykujemy, ale bohater wyjeżdża, może teraz oddać spokojnie trzy pestki i się wycofać. No już niestety wiemy, że nam tak dobrze nie polosuje, żeby go zdjąć jeszcze na jeden strzał, ale my sami możemy się tutaj wycofać pod naszych sojuszników, ale uwaga na Manticore, która jest tuż za nami. Na szczęście T pięćdziesiąt siedem Heavy zajął się nią w odpowiedni sposób i tutaj ten lajcik jest niemalże na jeden strzał, chyba dla wszystkich naszych już sojuszników. Póki co walka za Phase One'em, my tutaj musimy uważać, nie mamy też pocisków goldowych, one mogłyby w tej sytuacji okazać się dla nas niezwykle cenne. Przed nami albo obiekt, albo Manticora. Tutaj walka za Phase One'em jest wciąż dosyć ryzykowna, musimy odpowiednio manewrować i cały czas się tutaj na niego patrzeć. Czy jest opcja, żeby go w jakiś sposób zajechać? No, tak średnio bym powiedział, ale na szczęście on tutaj spudłował, wyciąga nas niestety jednak pod tego S T R V, ale robi to na tyle skutecznie, że mało brakowało, abyśmy dostali peskę. Powinniśmy nieco bardziej tutaj uważać. K P Z-cik pojawia się na naszych plecach, w niego można by tutaj wbić strzał lub dwa, tym bardziej, że jest już ogryzkiem. No ale znowu po raz kolejny T pięćdziesiąt siedem Heavy się spisało, teraz wyjeżdżamy bardzo agresywnie. Na szczęście S T R V nas w tej sytuacji nie przebił, nawet nie strzelił, więc może już się gdzieś przestawił, chociaż Mausika nam zniszczył, więc po prostu nas być może nie widział albo nie zdążył zareagować. To, czego się obawiałem, to tego, że gdzieś Manticora może pojechać jakąś dziwną trasą, objechać naszych, ale ona jest tutaj wciąż przed nami i walczy. I teraz pojawia się pytanie, czy nam opłaca się tutaj jakoś ryzykować i zjeżdżać, czy nie. No na pewno teraz, jak jesteśmy na spocie, no to jeszcze tym S T R V może nam rzucić pestkę, jednak nie zdążył się na nas obrócić po raz kolejny. osiem tysięcy trzysta uszkodzeń na liczniku i zostały nam się niestety tylko dwa magazynki, sześć pocisków. Także musimy niezwykle tutaj uważać, bo Godzilla wciąż na fullu Manticora może nas podświetlić, może tym lightem na nas wyjechać w każdym momencie, albo możemy przyjąć jakąś niezbyt miłą pesteczkę. Cieszy jedynie to, że tym T pięćdziesiąt siedem Heavy ma więcej tych punktów wytrzymałości. My musimy teraz sprawdzać mniej więcej, co się dzieje z każdej strony, tak żeby albo nasz sojusznik miał info, albo żebyśmy mogli odpowiednio wcześnie zareagować i na przykład zdjąć taką Manticorę, która według mnie w tym momencie jest dla nas takim największym zagrożeniem, bo może nas skutecznie podświetlać. Jedzie Godzilla, no niestety to może być trudny przeciwnik, ona w nas celuje, zobaczyła niestety, więc miejmy nadzieję, że też Manticora nas gdzieś tutaj nie wypatrzy, bo może być dla nas to dosyć kiepskie. Wchodzi nam kolejny pocisk, niestety nas zobaczył, spudłowała teraz T pięćdziesiąt siedem Heavy, gdyby był na miejscu, był na pozycji, mógłby ją w miarę bezpiecznie zdjąć. Niestety już został się nam ostatni magazynek. Nie wygląda to kolorowo, istnieje prawdopodobie-, prawdopodobieństwo, że w związku z brakiem amunicji ta bitwa może zostać przez nas przegrana, więc teraz musimy na pewno niezwykle ostrożnie dobierać wszystkie nasze peski i wychylać też bardzo powoli, tak żeby tym S T R V nie był w stanie nam nic tutaj zrobić. S T R V podjeżdża na blisko i teraz duży problem, nie możemy znaleźć opuszczenia działa, trzeba palić wrotki Manticory, jak nie było, tak nie ma. Tutaj przypomina mi się sytuacja też z jednej bitwy, tylko że wyjechały mi dwa S T R V-y szakalem. No nie było z czego zbierać, tak jak teraz z naszego bohatera. No i niestety on poległ, mógł spokojnie zrobić te dziesięć tysięcy, ale to się nie udało. Bitewka prawdopodobnie będzie też przegrana, bo już tutaj Godzilla skończyła nam naszego sojusznika, ale i tak sam na trzech, więc na pewno ciężko byłoby się magazynkowi z tego wykaraskać. Bitwa niestety przegrana, ale to, co zrobił nasz tutaj bohater, to na pewno zasługuje na odrobinę uwagi. Może dziesięć tysięcy nie przekroczył, ale dziewięć i pół tysiąca uszkodzeń i tak robi wrażenie. Mam nadzieję, że powtórka Wam się podobała. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.